Witam, nazywam się Zygfryd Błahahaha, taki żarcik, tak naprawdę jestem Carl Johnson. I mam przyjemność przedstawić wam tajemnice i ciekawostki GTA San Andreas. W dzisiejszym odcinku pokażę wam snajperkę z księżycem i znikające graffiti na cmentarzu w Los Santos. To za mną to mój zagadkomobil błahahaha, jesteście debilami jak w to wierzycie, bo to zwykły maluch, to znaczy najpiękniejszy cud motoryzacji. Okej, to jedziemy, najpierw snajperka i księżyc, no dobra, zobaczymy, co to małe gówienko potrafi. O kurwa, ale szybko. Dobra, to jesteśmy na miejscu i już tłumaczę, a więc gdy strzelimy w księżyc, to on się do nas przybliża z każdym strzałem i po chwili się znów oddala i tak w kółko. Okej, to ja z windy skorzystam, żeby szybko na dół się dostać.
Lecę, bo chcę, lecę, bo życie jest złe. Czy są pieniądze, czy nie?
Ja lecę, bo nie mam kasy, ty deklu, i program prowadzę, o kurwa, nie umiem latać. O kurwa, ała, ała, ała. Dobra, nogi całe, ręce też, ale chuj chyba nie, ale dam radę, więc teraz graffiti. Okej, tuż za mną jest cmentarz z graffiti, ale musimy poczekać do północy, żeby je zobaczyć, więc kopsniemy się do sklepu, bo mam ochotę na parówkę z ketchupem, no to w drogę. Aha, nie mam bladego pojęcia, czemu mój cud motoryzacji stał się niebieski, ale chuj w to. Chunia, coś krzywo stanąłem, ale co z tego.
Dobra, biorę parówkę i spadam stąd. O kurwa, mają wyciąg z fiuta. O fuck, tu nie ma parówek. Tu też nie ma. Za parówki. No to jedziemy. No jesteśmy prawie na miejscu i właśnie kończę parówkę z ketchupem, więc wszyscy są happy. Dobra, to ja zacznę tłumaczyć, a więc chodzi o to, że o północy pojawia się graffiti, a o 6 rano znika, jest to co najmniej dziwne. Widzieliście, to tak dzieje się co noc, może to duchy, mamo posrałem się, no to koniec na dziś, wysyłajcie mi mity na adres e-mail, który jest w opisie. O kurwa, gdzie moje autko, to na pewno duchy.